Co mi mówisz? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotkasz? Ze mną, który także przemijam? Zatrzymaj się. To przemijanie ma sens. Potok, potok się nie zdumiewa, lecz zdumiewa się człowiek. Kiedyś, kiedyś temu zdumieniu nadano imię. Adam. Zatrzymaj się. We mnie jest miejsce spotkania z odwiecznym Słowem. Gdzie jesteś, źródło? Cisza. Dlaczego milczysz? Jakże starannie ukryłeś tajemnicę Twego początku. Pozwól mi wargi zamoczyć w Twych źródlanych wodach i odczuć świeżość.